Grubą dupę trzeba ruszyć. Ajajaj, jak będzie fajnie, dupą grubą trzeba ruszać. Głowa ciężka, duża, dupa też jest gruba.
Dawaj tu. Tu.
I po prostu, no pewnie, a co, chuda?
Ja ci dam gruba.
To gruba dupa.
Dobra, ja sobie tutaj to stanę gdzieś.
Prosto.
Ta jak te dwie piłki.
Dobra, na razie niech stoi.
Musisz drzwi otworzyć mnie. Bagażnik. Na torbę.
Karkówkę się.
Która? Co?
Jaka ładna laska, laska ładna poszła.